Elo wszystkim, dzisiaj zagramy sobie w Lola. Gram sobie tutaj na Westie, zrobiłem sobie nowe konto, aby się troszeczkę pobawić. Ogólnie to powinno być dosyć śmiesznie, ponieważ właściwie co grę mam jakiegoś płaczka, który ciągle tylko narzeka. Jezu, mam mało FPS-ów. Chwila. Zrobię pewną bardzo ważną rzecz i za chwilę się widzimy. Okej, powinno być teraz lepiej. No w sumie mam 60 FPS-ów, więc spoko. Gramy sobie ogólnie na Westie. Jest to moje konto, które ma piąty poziom. Nie, szósty, piąty ma, tak. Grałem sobie tutaj parę gier wczoraj, więc pomyślałem, że o, będą place'y. Chciałem sobie ogólnie, o kolejny kurwa Yasuo nam idzie. Chciałem sobie zagrać Ryzem, ale ten koleś mi go zabrał akurat. Akurat mi go zabrał, co nie? Jeszcze z tym startem. Co za typek. W sumie niektórzy zaczynają z tym, ale ja wolę zacząć z Doran Ringiem. <laughs> Yasuo Nob Champ. Kropeczka, kropeczka. Don't give up, no. Ja mam nick nawiązujący do mojego pięknego imienia. A wy tutaj. Klepiemy się, dawaj. Teamfight. No i co? Teraz taka odważna jesteś? <laughs> Co na pussy champ. <laughs> Ogólnie gram Lux, którą zazwyczaj robię dobre staty, bo to jest głupia postać, no ale nie wiadomo, jak to pójdzie, bo tutaj jest więcej smurfów niż normalnych graczy, więc pewnie będzie śmiesznie na pewno. Ogólnie Yasuo, jest teraz rotacja na Yasuo, więc pewnie będzie Yasuo na Yasuo i pewnie ich Yasuo będzie tym lepszym, który nafiduje. O, widzicie, oni tutaj metę robią jakąś. Puszują linię, robią proxy Singeda z połączeniem z Kalistą, lol. Beka w sumie. Ale trochę im to bez sensu moim zdaniem wyszło, bo chociaż nie wiem, czy bez sensu. No to zależy, zależy, co nie? Ja sobie tutaj będę last hitował te moje piękne minionki. Co do ogólnie pewnie parę osób, tam widziałem parę osób coś tam pisało, czemu nie ma filmów i tak dalej. Nie mam teraz po prostu czasu, żeby robić tak regularnie filmy, jak robiłem wakacje. No po prostu tak wyszło, tak. Taki problem. <laughs> Zobaczcie, tam kurwa, oni się gonią tam po tej dżungli, jeden ghosta odpalił drugi, trzeci ghosta, to <laughs> wszyscy ghosty podpalali. Co za debile, nasi farmę tam stracili, ja pierniczę. Co za typki. <laughs> Ogólnie to się fajnie gra, bo to jest na luzie w miarę, bez tiltu i tak dalej. Klikam w ogóle byle co, powinienem klikać konkretne rzeczy. Dobra. Jak ja teraz tutaj z Q trafię, to przecież jest koniec. Masakra. Co? <laughs> Trafił z Q. Siu. Pewnie słychać myszkę i to pewnie wkurza, ale niestety mam myszkę na wierzchu, bo sobie ją wyjąłem. I trochę już tego żałuję, no ale zobaczymy, jak to Gdzie na odcinku słychać? Dobra, i Q. O, widzicie? Trafiłem. Jestem normalnie najlepszym proplayerem. Chwila, bo mam mikrofon mam pod ręką. Wezmę sobie tak zrobię i będę tak gadał. Powinno być lepiej. Strasznie ciężko komentować to i dobrze grać. O! No i Yasuo wiedziałem, przewidziałem przeszłość, jestem czarnowidzem, co nie? Kurwa, nie! Nie! Pierdalaj, wypierdalaj. A! A! Kurwa! Ile HP? Co to kurwa było? <laughs> Nie jestem w ogóle... Lux gram raz na rok. Ale udało mi się. <laughs> Ja pierniczę, co za place'y. Dobra, idę w Echo Luden. <coughs> Lux postać, która EQW strzela, nie. EQR, przepraszam. Więc nie powinno być aż tak trudno. Co się tam dzieje na tym to w ogóle porażka jest, no. Kurwa, no. <laughs> Aż chcę tam pójść. No patrzcie się, ten cały czas puszuje, ma 10 farmy, nasi mają łącznie na tym topie 13, jak oni mają 22, no beka, co nie, no. Ja jak berety. Zabrał mi Ryze'a. Patrz, psz. Ryze jest w ogóle mój main sezonu 5. Jeżeli ktoś wie, co się wtedy działo z Ryzem, to propsy. Dobra. O, on jest Koreańczykiem, ma takie nawet znaczki. Dobra. Ryb na pyrę. Psz. Ryb. O, nie trafiłem. W sumie tak średnio mi zależy nawet, żeby to wygrać. Po prostu, żeby sobie pograć trochę na tym koncie. Chciu. Tam nie przejdą. Ja nie wybuchnę tego od razu. Nie ma chuja. Musicie być zmanipulowani, tak jak ja wam każę. Chciu. Dobra, jest martwa. Jej, zabiłem. Podpierdzieliłem mu killa. Ogólnie na tych niższych poziomach to w ogóle nie gra się czegoś takiego jak AD Carry Support. No chyba, że ktoś naprawdę chce. Ale nie rozumiem po co. A w ogóle mam wrąbane farmę, bo i tak ta Tristana mi zabierze, ona ma więcej tam wszystkiego łącznie z attack speedem. Strasznie nie lubię komentować, jak gram, naprawdę. W sensie na przykład w Lola, bo to jest tak, że bez tego jak gram i z kimś gadam, to mi się spoko gra. Ale jak już komentuję i tak dalej, to jest coś innego. Bo gadam, to niekoniecznie myślę to, co mówię. A tutaj się myślę o tym, co mówię, no. Lepiej się zgadza. Chciu. Dawaj, autoatak. Ale patrz jaka suka uderzyła specjalnie R, co nie? Żeby czasem tego autoataka nie za dużo uderzył. Dobra, autoataku. Dawaj mi 70 many, jeszcze 14 potrzebuję, maniana. Dawaj mi to. Lol, ale w sumie napierdzielamy ich tutaj. O, smaksowałem sobie z tym idiotą, co nie? No ale 14 many, poczekać jeszcze to. Żaden problem. Gorzej jak nie trafię.
Dobra. I... O! Trafiłem! Autoatak. Autoatak! O! Trafiłem. Pełne combo weszło. Mówię, ja już w ogóle nie raz hituję, przynajmniej jak wiem, że na pewno mu ukradnę, to mu ukradnę, ale jak mu nie ukradnę, no to mówicie. No to po co mam się w ogóle starać? Not even try. Chyba że źle coś powiedziałem. <laughs> Ogólnie zbudowałem sobie tego Medjaya do końca. Było śmiesznie. Chociaż Medjay nie jest pod rush chyba za bardzo teraz, tak mi się wydaje. Nie, padasz. Nie! Riven cię dopiero... <laughs> Jaka ucieczka, kurwa! Walka, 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 kurwa, o piąty poziom. O, ale ograli, co nie? No nie będę was teraz gonił, pojebało was. Jakby ktoś chciał, to bym mógł nagrywać na przykład FIFA, co nie? Tylko że nie mam tej FIFA, bo jestem, kurwa, biedny. I po prostu mnie nie stać. Dobra, jak tam sytuacja na innych liniach? A więc tak, Yasuo widzę, że wyrównał. Kurde, co tam się podziało na tym idzie. Ich Kalista zbudowała pierwsze buty, spoko. Nasze adekery, znaczy nasza Tristana nafidowana jest w miarę. Ma najwięcej killi. Farmy też ma całkiem. Nie, farma to ma chujową. No to minuty to powinna mieć przynajmniej 60. No ale kto tu tryharduje, no ja pierdolę. <laughs> Ja gram Lux. Ogólnie, jakby kogoś interesowało, na jakiej pozycji najczęściej gram, to jest ta chyba dżungla i top w sumie. Jak ktoś chce mnie dodać na łeście i pograć ze mną czasami jakiegoś normala, to zapraszam. Nie obrażę się, jak ktoś mnie doda. Wręcz przeciwnie. Oczywiście będziecie musieli uiścić opłatę w wysokości 500 RP, żebym was przyjął. Bo wiecie, no to jednak no, drogie rzeczy są. Na tą tarczę. Trzeba puszować suki. Tuf. Tuf. Tak. I easy. Dawaj mi to. No, co za suka wybuchła. Ma na pasyw... Nie, to nie jest jej pasywka, to jest jej chyba E czy coś takiego, że to wybuchają te miniony dookoła. Jak dobije. I takie pytanie do was, jak wam ogólnie czas leci, bo nie było miesiąc filmów i to był początek roku szkolnego, a teraz już jest taki, no już październik, więc tutaj zaczyna się już powoli sytuacja i ciekawa robić, bo trzeba się zaczynać uczyć. Ja jeszcze żadnej pały nie dostałem i to jest naprawdę wielkie osiągnięcie w moim stylu. Czekaj chwila, trafię tak. A, dupa. Nie podejdzie do tych minionów. Wydupcaj. Ty ona tu combo robi. Hehe.
Dawaj tą Riven na pyrę. <laughs> A ta Riven przyjebała z tego ulta. Dobrze, że miałem heala. Taki trochę rekt. No Jezus. Ta Sona. A ta Sona stoi napierdala ich po prostu wyjebane w nich. Czekam z tym. Nie mam many, debilu. To ty chcesz tu walczyć. Ślepak. Dobra. Buduję sobie chyba coś teraz takiego jak Morellonomicon. Na to będę zbierał. W sumie Echoluden chciałem. Albo Fidas. Buduję sobie buty pod CDR na razie. I będzie dobrze. I to powinno być spokój. Czemu Riot usunął te potki na manę? To tego to do dzisiaj nie rozumiem. Co im to przeszkadzało, to nie wiem. Nikogo nie zabiło, a jednak zakazano. Dlaczego ci kampion? Kombo będę robić. Yasuo. Ale niektórzy ludzie tutaj strasznie spinają na tych normalach. Masakra. Jest jakaś rotacja Singed, Kalista, Yasuo na pewno. I Ryze chyba też, chociaż nie, Ryze chyba nie. Bo tutaj widzę już któryś raz te postacie po prostu, co nie? O! Tarczarz ma to. Ja pierdolę, co za rak, kurwa. Tak to jest, jak się mam źle tą myszkę. Tak to jest wszystko wina podkładki do myszki, źle mi chodzi po prostu. Ja pierniczę, co tu się dzieje. Wypier papier, wypier papier mi stąd. Wypier papier. Nie no, ja się właśnie dlatego nie chcę nagrywać Lola, bo jakbym nagrywał na przykład rankedy czy coś takiego, to by mnie wszyscy kosili, bo ja nie umiem gadać i grać jednocześnie, w sensie sensownie w miarę coś. Tu jest problem. Widzicie, jakbym trafił z tej erki, to bym ją zabił przecież. Ale jestem rakiem po prostu i tyle. W tej grze. <laughs> Nie tylko, hehe. Ułatwiasz mi robotę, baby. Huciu! Ha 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 ha! Ha ha ha! Taki chuj. Dobra, czekam w sumie z ultem. Ulti mam co 72 sekundy ma ta Lux. Pojebana postać. Aha. O, zabiła. Hehe. Nieźle, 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 Trystanka, nieźle. Na tego darmowego skina już nawet widzę, że bogactwo. Dobra, przydałby się, mówię, 100 many, 150 najlepiej. Żeby ta co napadła i żebym ją trafił. Dobra. First turret wzięty. I daj. Ua, trafiona! Suka. Suka bliet. Dobra, nie ma. Nie dla psa.
Dawaj czy trochę farmy tej, no. Dobra, nie mam... Mam many jednak. A. Jakbyś normalnie uciekała ze mną, to byśmy przeżyli, tak? To byś przeżyła. Mnie goni! To jest dzikie Yasuo. Mu zatańczę, he, he, he. W dupę się pocałuj. 3-2 Yasuo, no naszego Yasuo, który ma 2-2. Tylko że nasz ma chyba lepszy build, bo buduje Fantoma, więc... To był w ogóle first turret? Tak, first turret jest. Jest dobrze, hehe. JD. Dobra, wezmę sobie ten i ten zbuduję. Ogólnie na luzaku, widzicie, nie muszę nic spinać i kierują mnie tutaj za darmo totalnie. Jest w porządku. W ogóle oni mają takie z caps lockiem te nazwy. Ta Riven jest śmieszna taka. Chyba, że ten gościu coś tam gra, ja grałem Riven, ja słabo strasznie gram Riven. Uważam, że do paru postaci takich jak Riven, na przykład Katarina, trzeba mieć po prostu runki. Wiecie coś, żeby zdominować się, nafidować na początku. Bo jak taką Riven się na początku nie nafidujesz, to potem naprawdę musisz dobrze grać. Żeby wygrać. Bo żeby tak, wiecie, wykierować po prostu. Dobra, w sumie jak większością postaci, co nie? No ale Riven to szczególnie. Robi gówno, jak się nafiduje. A taki Nasus, jak się nafiduje, to wiecie, to potem napierdala skill. Dobra, idę. Chocia. Ha. Pamiętajcie, że Yasuo W nie blokuje ulti tego, ulti Lux. Jest bardzo ważne i na tym się łatwo strasznie przejechać. To generalnie nie blokuje tych wszystkich laserów czy tam innych fiuts. Dawaj, dawaj, nie przestawaj. Generalnie gramy tutaj double mida, żeby udupić tamtego Yasuo i wziąć turret. Kurwa. Ja bym padł od tego jeszcze. Chodźcie w dupę. Dobra, oni tu chyba roamują coś. Idzie to jakiś Singed albo inne gówno. Żeby się nafidować na nas. Zobaczymy. Nie ma nikogo. Ogólnie mam jeszcze trochę kataru, dlatego mam taki trochę bardziej poważny głos. W sumie chciałbym się was zapytać, czy wolicie bardziej poważne filmy w moim wykonaniu, czy takie bardziej głupkowate? Naprawdę nie wiem. Ja mogę sobie sfarmić mida. Może mnie ta Riven dopierdzieli. Oj, już się szykuje. Szukwa. Kurwa. Ghost! Taki chuj. Taki chuj. Up. O kurwa! Chodzia! <laughs> Uniknęła suka. Dobra. Beka ogólnie z tej gry. Naprawdę. Jakoś w miarę mi to sprawia przyjemność, jak mnie kierują, a ja sobie biegam jak debil po tej mapie. Dobra, biorę tego Morello buduję.
Nie no, ja bym grał tam na takim rankedzie, co nie? I bym się tak starał i bym cicho siedział, to bym pierwsze pewnie tak zbudował, zraszował Echoludem, żeby potem zbudować to Morello albo jakiegoś Rabadona albo Zonię. To są trzy itemy i na pewno tego Medjaya bym dokończył. Ja bym tryhardował. A tak, to nawet nie próbuję, nie spinam się, bo i tak mnie wykierują. Yo, przerzucili się oboje, ja pierdolę, jakie downy. Hop. Tarcza dziwko. Tarcza go uratowała. Dawaj, bierzemy ten turet. Musimy wziąć turet, bo bez tureta będzie... O! Mój zespół tureta. O. Czemu ja? Ej, to jest idealne, żeby trafić tego chuja tam, patrzcie. Się tak ustawię. I... Uaaaa! Idealnie. Widzieliście tego fraga? Popatrzcie, ja mam 8 staków już na tym. Takie śmieszki, śmieszki, a ja jednak tutaj tak jeszcze nie padłem, bo jako jedyny z drużyny nawet, no. Gdzie jaki niby śmieszek, śmieszek, a jednak coś trochę gram, jakbym jeszcze nie rakowato strzelał z tego Q, to bym tam grał, chwila. Ciu, ciu, ciu. Oni tu teleporty ślą. Nawet tutaj. Kalista idzie. Chodźcie. Patrzcie, dziwki. Nie. Teleport. Dawaj asysty. Medjaju. Medjay stacks! Medjay stacks! Kurwa. Kalista. 9 staków. Nie, bo mi się trochę ciężko gra, bo mam wciągniętą klawiaturę. To też trochę jest problem. Chyba że nie sobie wyciągnąłem, bo wiecie, gadam do mikrofonu, to się muszę troszkę nachylać, bo mikrofon dosyć ma... Mój mikrofon ma słabą czułość i to generalnie wygląda tak, że ja się nachylam, klikam i gadam. No i takie... Wiecie, za dużo czynności, jeden taki głupi mózg. Puff, asysta, dawaj asystę. No i chuju, nie zabiłeś jej. Dobra. Okej. Nie kurwa! Przerzucił ją. Za śmietnik. Mhm. Ona stoi tutaj, suka. Nie, dobra, ja nie wiem. Pierdolę się jeszcze. Taki będzie z tego penis. <laughs> Ktoś tu chce executa. Execute! O! Nie ma executa. Widać, że ta Riven taki też smurfik jest. No w sumie tutaj pytanie, kto nie smurfuje, co nie? A to bardziej traktuję jako takie play for fun.
Na moim tym głównym niby koncie brakuje mi 20 postaci jeszcze. Mam tego golda piątkę już, żeby dostać tego skina, więc już nie potrzebuję grać rankedów póki co. Może w przyszłym sezonie się znowu przebiję do platyny, tak jak było w tamtym. Zobaczymy! Pożyjemy, zobaczymy. O Boże. Patrzcie, patrzcie na te place'y, to nie? Ja bym sobie mógł tego śmiecia one-shotować jakoś takim, nie? Ciu. Ciu. Chocio! Mam 10 staków wiesz co, nie? Konradoes, widzicie? Konradus. Konradoes. Das, Konradas. Jakby ktoś to tak sobie chciał po angielsku przeczytać. Więc zbieramy na to Echo Luden. Ogólnie mam nadzieję, że ktoś ten film jednak zobaczy. Ja o to zadbam, żeby ktoś to zobaczył. Będziecie mi tutaj komentować. Chciałbym mieć już 300 widzów na tym YouTubie. Powoli, powoli zbiera się coraz więcej ludzi. Nie chcę, żeby ten mój kanał, wiecie, był taką wylęgarnią filmów na siłę. Wiecie, o co chodzi. Że nagrywam film po prostu muszę, bo nie wiem, ustaliłem, że co środa jest film. No to takie jest... Nie chciałbym czegoś takiego. Jak mam ochotę, tak jak teraz, to nagrywam. Jak nie mam ochoty, to nie nagrywam. I w ogóle fajnie nagrywać gry z Lola, ponieważ jak nagrywasz gry z Lola, na przykład będę to oglądał za rok, jak będzie już następny sezon, to może być na przykład REWORK Lux. Kto nie powiedział, co nie? Tak może nie być. I no wiecie, no i wtedy bym miał taką pamiątkę po tej postaci. Tak żałuję, że nie zrobiłem z paroma starymi postaciami, więc teraz się cieszę z tego. Ogólnie mam... Nie, myślałem, że pierwszy raz nagrywałem Lola. Nie, nagrywam trzeci raz Lola. Miałem kiedyś kanał, na którym <laughs> nagrywałem dwa filmy i były dwa z Lola. O kurwa. Łop! Łop! Aaaa! Place'y! Nie straciłem dużo, bo nie miałem i tak Medjaya, więc... Kto nie ma Medjaya, ten liże jaja. <laughs> W sumie sam się pocisnąłem. Dobra. Mam już w sumie dosyć spory damage. Te Echo Luden to daje 119. Z mojej przeliczniki 353. No. 500. No w sumie niezły. 1000 ileś plus Echo Luden, to 1100 nam daje burst, to tutaj mam HP praktycznie. Więc uważam, że spoko. No plus mamy dosyć sporo many, co nie? I 20% CDR-a, jak będę miał tego Morello, to będę miał już 40? Nie, nie 40, tylko 30, sorry. Bo z czego mam... Nie, z czego mam tego? Aha, z butów. Dobra. Po to kupowałem te buty. Idę sobie zrobić blue. Patrzcie, jak ciśniemy, co nie? To jest idealna drużyna.
Ulti co 52 sekundy. No nie! <laughs> Co za frajer się zresetował. Thug life jebany. Dawaj mi to. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Mi się wydaje, że potnę trochę ten filmik. Potnę trochę mojego gadania, tak żeby wyszło jakoś tak. Chociaż, kurwa. Żeby wyszło jakieś 15 minut z tego może. No wejrzę się, co jest? Co taki ten? Zazwyczaj jak kajtuję tę dżunglę, to nie wiem, kiedyś z Blue doszedłem tutaj nawet. Chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. Było dobrze. A teraz? Ofensywne to Blue się zrobiło strasznie. Trzeba znerfić. Ja pamiętam, jak był ten filmik, co gościu chodził z Syndrą. Ja w sumie też tak robiłem kiedyś. Chodził z Syndrą po dżungli, wardowali dżunglę przeciwnikowi, kolej sobie robi blue, a nagle tamten co jest kurwa, bo mu zajebał, co nie? <coughs> Nie ma ucieczki. No to było śmieszne, dosyć śmieszkowe. Na przykład tutaj sobie robi, co nie? Tu sobie robi reda. A Syndra sobie stała w krakach tutaj, brała sobie z W i smajtowała i taki chuj, nie? Dobra, mam 40% CDR z blue, więc jest dosyć sympatycznie. E co 6 sekund, ulti co 39. To chyba głównie przeliczniki na ulti są z tego CDR-ów skrócone najbardziej, tak mi się przynajmniej wydaje. To jest największy damage. Właśnie mamy jeszcze te autoataki, to nam daje no sporo damage. Sporo damage. Huciu! <laughs> Mogłem detonować, ale nie chciałem już tej Trisanty zabierać. Ma 6-7, widzicie? Ona takie place'y niby robiła na tym podbocie i w sumie słabo gra. Ten Ryze jaki ofensywny. W sumie on zbudował ten drugi build pod Roa. Ja go budowałem pod Rabadona. No w sumie fajny build, bo jeszcze widzę, że Relajkę i to będzie miał w chuj ogólnie HP. Ja miałem nim chyba 1000, nie, 950 AP bez blue. Jakbym miał blue, to na stówę bym miał 1000 ileś. Dobra, trzeba tego pajaca tutaj zabić. Clown Fiesta! Fiesta. <laughs> Clown Fiesta! Będzie że takie smutne, tak. <laughs> On chce, żeby go gonili, takie wyjebane wszyscy w niego mają. Tam marne 50 golda. 50 golda. Kto się będzie starał? Kto? Patrzcie, kto się będzie starał. Lulaki damage, co nie? <laughs> Chuciu, chuciu. <laughs> Boże, a jestem low strasznie. Heal, jestem supportem. Dobra, dawaj. Okej. O, ograny Yasuo. Dobra, idziemy dalej mordować. Clown Fiesta! Clown Fiesta! Chciałem zabić teraz, ale nie udało się niestety zdetonować w odpowiednim momencie. Więc buduję sobie Mejai'a, żeby to fajnie wyglądało. Żeby nie... Kto ma Mejai'a, ten nie liże po jaja. Jest zasuka. Pop!
Jakbym od razu się odpalił, to może byśmy tam ją dojebali. Dobra, generalnie good job. No i tyle w sumie z tej gry. W ogóle zbagowało mi się znowu, więc dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę i tak dalej. Możecie mnie dodawać na Westie. Nick macie, oczywiście mieliście napisany, więc możecie sobie go przekopiować. Pewnie i tak większość osób, które mnie oglądają, nie gra w LoLa, a co dopiero na Westie, więc trzymajcie się, na razie.